Witajcie, dzisiaj mi przyszła paczka z Temu, więc pokażę Wam, jak zmieniam swój pokój za dosłownie grosze.
Na początku otwieram tutaj poduszki w kształcie kokardek.
Są one bardzo miękkie i ważne jest to, że mają kolor czarny, więc się nie będą aż tak brudzić. Coś mi brakowało tutaj na tym łóżku, więc te kokardki idealnie to wypełnią. Dobra, następna rzecz jest to takie lustro przyklejane na ścianę. Myślałam, że to lustro w ogóle mi przyszło jakieś niebieskie, ale to się na szczęście odkleja. I przykleję to wszystko za tym lusterkiem, co widzicie z tyłu. Odrywamy wszystko i tak to się prezentuje. Na suficie miałam lekko skruszoną ścianę, więc też tam przykleiłam te lusterka. Następnie mam tutaj takie trzy kwiatki, które wypełnią po prostu ten pokój. A na samym końcu mam tutaj taki pasek, nie będę w nim chodziła, ale będzie tu leżał dla ozdoby.